Musisz wyłączyć i włączyć schemat sterowania.
W ustawieniach?
No a kurwa gdzie?
Kurwa, no nie wiem, co ci się wyłącza, włącza.
Git, git, git.
Nie ma tempa, nie ma tempa.
Right, so our best lap so far, 1 minute
Dobra, to się przepraszam ogólnie.
Wszędzie ty masz problemy, Kubuś.
30.3.
Ty kurczę, ja nie wiedziałem, że jest tak blisko między nami.
Zaraz nie będzie, spokojnie.
To co, zjebałeś coś podczas kółka i teraz robisz chwilę.
Czy nie wiem, ja pojechałem dwa bankery nawet.
Kuba się znaczy Kuba się nie zakwalifikował?
Nie.
Weź mi pokaż tryhardujesz na pierwszej pozycji, ale nieważne.
Kurwa! Launcher.
To co, bez restartów, nie? Prawda, Kuba? Jesteś, Kuba?
Clutch out, we're green.
O kurwa, przepraszam. Może być.
Wow, that was a heck of an impact.
Co tu się stało?
Let me know you're okay.
Przepraszam. Przepraszam, kurczunek.
No i chuj po wyścigu. Bez restartów.
Ktoś żyje w ogóle?
Ja żyję.
Ja nie żyję.
Przepraszam, my bad, my bad, my bad, my bad, my bad.
Oh my God.
Nie.
Wcisnąłem niechcący overtake'a i to mi takiego wheel spina dało, że się wyjebałem.
Byłem pierwszy.
No byłeś, byłeś. Mogę cię puścić do turn 1, jak chcesz.
Nie.
Clutch out, we're green.
Janeczko, czy pamiętasz białą Zduńską Wolę, która paczką wróciła mnie do ziemi? Janko, Janeczko, czy rana ciągle trwa?
Na, na, na.
Mój przyjacielu, Janko, Janeczko, czy pamiętasz Zduńską Wolę? Białą Corsę z rejestracją EZB.
Za każdym razem jak zacząłeś śpiewać, to mnie wypierdala na pobocza.
Haha.
Ciężki sezon, ciężki sezon.
Ty przejechałeś 3 okrążenia chociaż w tej grze? Leci po ciebie ten Alonso, ty. Teraz wyścig się zaczął dopiero.
6.5 seconds.
Mam lekko skrzydło uszkodzone. W picie się wyspinowałem.
Czego? O kurwa.
Kurwa.
Czemu nie pojedę?
No bo mam uszkodzone skrzydło i jeździ się średnio na tych medach sobie.
No more scheduled pit stops. Let's go.
No jeździ się kurwa tragicznie, nie? Tak jest, vamos! Szczerze kurczę, myślałem, że mnie dogonisz.
No to jest żółtym skrzydłem. Jakbym się nie rozjebał, to może.
A rozjebałeś się też?
No tak samo jak ty. <laughs> No.
Do pitu? <laughs>
Na dohamowaniu mnie obróciło.
Tak. Dokładnie tak.
I miałem żółte z prawej strony.
No, mnie tak samo, no. Ja miałem z prawej takie żółto-zielone.
Czy to jest trzecie zwycięstwo z rzędu?
To jest jakiś ewenement.